I chyba to mamy. Dzień dobry, dzień dobry, cześć kochane dziewiarki. Tutaj prosty tutorial, z którego dowiesz się, jak połączyć babcine kwadraty metodą, którą nazwałam pośrednią. Dlatego, że musisz mieć już gotowe swoje kwadraty i dopiero je będziemy wszystkie łączyć od razu jednym ściegiem, jedną nitką w jedną całość. Oczywiście, jak zawsze u mnie, nie ma znaczenia, jakiego szydełka używasz, nie ma znaczenia, jakiej używasz włóczki. Używaj to, co lubisz najbardziej, nic nie kupuj, zużyj to, co masz. No i co? No i zaczynamy!
Te kwadraty będę łączyła pośrednio, to znaczy, że dookoła każdego z nich będzie jeszcze żółta rameczka. Ścieg chciałabym, żeby był ciągły, to znaczy, że muszę wytyczyć sobie ścieżkę, jaką jechać tym ściegiem, żeby połączyć to wszystko za jednym razem, nie musieć ucinać nitki. Dlatego pojedziemy według takiego schematu. Zaczniemy w tym miejscu i zaczniemy robić tą żółtą rameczkę w taki sposób. Zaczynam od wzięcia włóczki, robię oczko początkowe i biorę mój pierwszy kwadrat. Zaczynam tak, jakbym po prostu chciała zrobić kolejny rząd. Czyli mam już oczko początkowe, nabieram nitkę, wbijam się tu w dziurę, od razu robię słupek, mój pierwszy słupek, drugi i trzeci. I teraz robię oczko łańcuszka i następne trójka. 1, 2, 3 i oczko łańcuszka. Następna i oczko łańcuszka. I teraz narożnik, 3 słupki, 2 oczka łańcuszka robię na narożniku, znowu 3 słupki w tej samym otworze i jadę jeszcze przez ten kolejny bok. I tylko tyle robię w pierwszym kwadracie. Mam zrobiony ten bok, narożnik i ten bok. W tym narożniku mam tylko 3 słupki. I teraz zaczynam łączenie z kolejnym kwadratem. Teraz będę robiła rameczkę w ten sposób, że pojadę tutaj, od razu łącząc z tym bokiem. Następnie wykonam ten bok i ten bok. I już pokazuję, jak to zrobić. Chwytam sobie ten kwadrat, No i ten kolejny mam tu obok. Muszę zrobić teraz słupek w tym kolejnym kwadracie. Więc nabieram nitkę, biorę kolejny kwadrat i wbijam się w narożnik. I wykonuję słupek. Mam zrobiony pierwszy słupek. Teraz zbliżę. Muszę teraz chwycić tę pętelkę palcami, wyciągnąć szydełko, mój kwadrat chwycić i wbić się tym szydełkiem od góry tu w pierwszy słupek tym różowym i chwycić tę pętelkę, którą trzymałam w palcach i przeciągnąć ją. W ten sposób połączyłam pierwszy słupek z pierwszym słupkiem. O! Teraz będę robiła drugi słupek tutaj i od razu połączę go z drugim z tego kwadratu. Czyli znowu nabieram nitkę, wbijam się w narożnik, robię słupek normalnie, chwytam pętelkę, wyjmuję szydełko, szukam dziurki od drugiego słupka z tej strony, wkładam, chwytam pętelkę, przeciągam. I teraz będę robiła trzeci. Chwytam sobie tę pętelkę, wyciągam, wbijam się w trzeci, przeciągam pętelkę, jedno oczko łańcuszka. I tak pierwszą trójkę mam już połączoną. Teraz będę się wbijała tutaj i połączę ze sobą tę trójkę. Tak samo. Nabieram włóczkę, robię normalnie słupek, chwytam tutaj, ściągam z szydełka, wbijam się w pierwszy, przeciągam. I drugi. Chwytam, wbijam się w dwójkę, chwytam swoje oczko, przeciągam i robię trójkę. Ściągam, wbijam się, przeciągam, oczko łańcuszka. Dwie trójki mam już połączone. Teraz będę robiła tak samo trzecią i czwartą na narożniku. Pierwszy słupek, drugi, trzeci, oczko łańcuszka. Muszę sobie rozwinąć włóczkę. No i będę robiła narożnik. Czyli nabieram nitkę, robię pierwszy słupek, drugi i trzeci łączę.
Przeciągam i ponieważ jest to narożnik, to w tym momencie robię dwa oczka łańcuszka i w tej samej dziurze muszę wykonać jeszcze trzy słupki. Tak jak już bym normalnie robiła kolejny rząd tego kwadratu. I oczko łańcuszka i znowu trzy słupki. Popatrzcie, tak to wygląda. I będę ten rząd kontynuować tu dotąd, zrobię narożnik i ten bok dotąd. Jestem w tym miejscu. Cały czas jadę tą samą nitką. Biorę kolejny kwadrat i będę go łączyć dokładnie w ten sam sposób. Robić tę ściankę, tę. Tu muszę się zatrzymać, żeby dołączyć kolejny kwadrat. Zaraz wszystko zobaczycie. Jeszcze raz pokażę ten newralgiczny moment łączenia tych dwóch kwadratów ze sobą, dołączenia nowego kwadratu, czyli w ten sposób sobie układam i będę się wbijała w tę dziurę, w narożnik. Tu nabieram włóczkę, jakbym chciała zrobić słupek, bo chcę zrobić słupek. Chcę zrobić słupek w tej dziurce, więc się w nią wbijam i wykonuję pierwszy słupek. Chwytam pętelkę, szukam pierwszego słupka, wbijam się pod dwie nitki tego łańcuszka, który się tu tworzy, chwytam tę pętelkę, przeciągam i już mam połączone dwa pierwsze słupki i robię drugi słupek. Wbijam się, robię normalny słupek, chwytam tę pętelkę, szukam drugiego, przewlekam przez niego pętelkę i są połączone. I trzeci. I oczko łańcuszka między trójkami. Łączę tę ściankę razem. Połączyłam ostatnie trzy. Tutaj będę robiła narożnik, czyli robię dwa oczka łańcuszka. I jeszcze raz w tej samej dziurze muszę wykonać trzy. Jestem w tym miejscu. Mam już tak wykonane. Pokażę Wam od góry, jak to wygląda. I jak będę chciała teraz łączyć kolejne kwadraty.
To są kolejne trzy, które będę chciała przyłączyć. Dlatego teraz, zgodnie ze ścieżką, ten już będę łączyła z tym. Następnie pojadę ten bok i połączę go od razu z tym. Ten bok, tutaj, tutaj, łączenie od razu z tym, tutaj, tutaj. I pojedziemy tym bokiem i prościutko do tego boku. Po kolei. Łączymy pierwszy kwadrat. Tak samo tutaj nic się nie zmienia, czyli wykonuję słupek w kolejnym kwadracie, który chcę dołączyć i łączę pierwszy z pierwszym, drugi z drugim, trzeci z trzecim i tak dalej, i tak dalej. I oto jestem w miejscu narożnika. Teraz będę chciała tutaj dziergać. Jestem na narożniku, pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Tu mam połączone, tu zrobiłam 3 i połączyłam je od razu z tymi trzema. I robię nic innego jak znów dwa oczka łańcuszka, bo to jest narożnik, i po prostu jadę dalej, tak jakbym tu normalnie dziergała kolejne okrążenie. Już pokazuję, jak to wygląda póki co. Widzicie, na razie wygląda to tak. Złączymy to wszystko, jadąc tutaj później. Ale to też pokażę. Więc na razie jadę tutaj do końca tego kwadratu. O, dojechałam tutaj do końca i teraz będę chciała przyłączyć kolejny kwadrat. Zbiorę kwadrat, który chcę przyłączyć, umieszczam go w tym miejscu i będę go łączyć tak, jak zawsze dołączam nowy kwadrat, czyli zrobię pierwszy słupek tutaj i połączę od razu pierwszy z pierwszym, drugi z drugim, trzeci z trzecim i łącząc dojadę do tego miejsca, w którym Wam pokażę, jak zrobić narożnik. I zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu, tak? Pierwszy kwadrat, drugi, trzeci, dołączyłam czwarty, teraz mam piąty, tutaj połączyłam. I teraz tak, połączyłam tutaj te trzy, które zrobiłam, jeszcze nic nie robiłam w celu wykonania narożnika, więc przybliżę. Widzimy to? Co się tu dzieje? Te są trzy połączone, te są trzy połączone, te są też trzy połączone. I teraz wykonuję dwa oczka łańcuszka, bo zawsze tak robię w narożniku. Robię to patrząc w kamerę, ale widać tak się nie da, więc jeszcze raz. 1 i 2. Tak, mam dwa oczka łańcuszka tu. I chwytam sobie to, ściągam i wbiję się tutaj, w tę dziurkę. Tu. Tutaj jest taka dziurka. Od góry za całość chwytam moje dwa oczka łańcuszka, przewlekam. Tak. I nabieram nitkę jak do słupka i robię tutaj słupek.
Ściągam pętelkę i łączę tutaj z pierwszym słupkiem z tej strony. Czyli wbijam się od góry, przekładam moją pętelkę i tak połączyłam mój pierwszy słupek. Teraz drugi. Tak jak zawsze, ciągle to samo. Wbijam się w drugi. Widać to? Chwytam i przeciągam. I trzeci i pokażę Wam, jak wygląda taki narożnik. Nie mam pojęcia, czy to się mieści w kadrze teraz, bo patrzę na to, co robię. O! O! I tak wygląda nasz narożnik. Po rozciągnięciu. A tak bez rozciągnięcia. Teraz nasz piąty kwadrat. Dziergam w tę stronę, łącząc i w tę stronę nie łącząc do tego miejsca. Jestem w tym miejscu. Połączyłam 3 do 3, więc robię dwa oczka łańcuszka, bo to jest narożnik. No i jadę ten bok. Jestem w tym miejscu, mam połączone ze sobą już 5 kwadratów. Biorę mój kolejny kwadrat, szósty, który będę łączyć i dołączam go tutaj. Tutaj przerabiam tę ściankę od razu łącząc, później tę ściankę łącząc i tę tak po prostu. Tutaj jestem w tym miejscu, w którym się zaczynało i pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Połączyłam dwa słupki ze sobą, ten z tym, ten z tym. I teraz tutaj mam ten ogonek od pierwszego słupka, który w ogóle wykonałam. Robię tutaj trzeci, bo muszą być trzy. No i teraz tutaj trzeba się odnaleźć. To nie jest takie trudne. Po prostu wbijamy się i tak samo łączymy jak zawsze. Taram! Nie ma problemu. Teraz chcę tę krawędź zrobić, więc tak samo dwa oczka łańcuszka i robię narożnik tak jak zwykle. I jadę tę ściankę normalnie dotąd. Jestem w tym miejscu, mam 6 kwadratów połączonych i teraz, gdybym chciała na tym zakończyć, bo potrzebuję tylko 6, to pojechałabym tędy, tędy, tędy i tu zakończyła. I mam połączonych 6 kwadratów. Ja chcę połączyć 9, zatem teraz pojadę tylko tutaj prosto. Z niczym nie łącząc, nic nie dodając. Już pokazuję, jak to zrobić. Normalny narożnik, czyli dwa oczka łańcuszka.
I narożnik, czyli trzy kolejne słupki. I tak samo jedno oczko łańcuszka, no normalnie jakbym robiła kolejny rząd babcinym ściegiem. Jestem w tym miejscu. Jestem w tym miejscu. Co teraz tutaj zrobić? Jak pojechać? Musimy tu wykonać jeden narożnik i drugi narożnik. Zatem robię dwa oczka łańcuszka jak na każdym narożniku i łączę się tutaj. Tylko, uwaga, nie za taką luźną nitkę. Bo jedna jest taka, która robi takie i nie chcemy takiego czegoś. Patrzcie, jak ona zresztą sama odstaje. Trzeba się jakoś wbić tak głębiej. Ja proponuję tu. Pokażę to jeszcze bliżej. Mam dwa oczko łańcuszka już tu zrobione i wbiję się tutaj. I wbiję się robiąc oczko ścisłe. Czyli wbijam się. Czy to jest w ogóle ostro? O, lepiej. Jej, znowu się zapatrzyłam na flaki. Jeszcze raz. Tu się wbijam. Przewlekam nitkę i zaraz od razu ją przewlekam też przez to. Cyk. I mam dwa oczka łańcuszka. Teraz tu muszę wykonać kolejny narożnik, więc znowu dwa oczka łańcuszka. Już nie ma filozofii, bo od razu robię trzy słupki. I pokażę, jak to będzie wyglądało. Tadam! Tak wygląda nasz tutaj. To nie jest narożnik, to jest takie połączenie dwóch. <clears throat> Odwrócę, żebyśmy widzieli tak, jak jest na schemacie. Jestem w tym miejscu. Jadę dalej normalnie. Tutaj zrobię to samo coś, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe z tym, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. I spotykamy się w tym miejscu. Jestem w tym miejscu. I tak jak mówiłam, gdybym chciała szóstkę, już bym jechała dalej tym samym sposobem tu i zakończyła, ale chcę mieć dziewiątkę. Biorę mój kolejny kwadrat i będę go dołączać tutaj. Będziemy robić to dokładnie tak samo, jak robiliśmy ten rząd. Czyli pojedziemy tak i w dół, dołączymy kolejny, łączymy w dół, łączymy, łączymy i w dół i na bok. Czyli tak samo tutaj dołączam ten kwadrat, łączę, łączę i jadę po prostu w dół. Letni wiatr, zwariowana miłość kwitnie w nas, wow, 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 letni wiatr, zwariowana miłość kwitnie w nas, wow, wow, wow.
Mam już praktycznie całe zrobione dookoła. Jestem w tym miejscu, gdzie zaczynałam. Tu widzicie, jest nitka rozpoczynająca. Robię ostatnie trzy słupki w narożniku. I teraz, żeby zakończyć ten narożnik, muszę zrobić dwa oczka łańcuszka i wbić je tutaj gdzieś wewnętrzne, tak mocno gdzieś do środka, żeby to nam się nie rozwlekło. I zrobić oczko ścisłe. Jak zrobię oczko ścisłe, to robię jeszcze jedno oczko łańcuszka. Odrywam nitkę, ucinam, odgryzam, przewlekam ją, zaciągam, żeby się zrobił supełek. I te dwie nitki, zaczynającą i kończącą, mam do schowania.
Jeśli jesteś ciekawa innych sposobów łączenia babcinych kwadratów, to zapraszam Cię do moich innych filmów, w których pokazuję inne metody i wszystko jest inne.